Ronaldo, który, jak dobrze wiemy, nie jest wybitnym zawodnikiem do gry obronnej, do pressingu. Natomiast jest wybitnym strzelcem i chyba jednym z najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej. I zastanawiam się nad odsunięciem go od kadry, odsunięciem go od grania, od minut, szczególnie w tej sytuacji, w której był, w momencie, kiedy e, zmarło mu dziecko i był w stanie mentalnym pewnie nie pozwalającym w stu procentach na skupieniu się, pomimo że jest e, niesamowitym profesjonalistą, na skupieniu się na robocie, którą miał do wykonania. I tak wracamy do punktu, w którym trzydziestoośmiolatek w siedmiu spotkaniach dla Al Nassr ma już strzelonych dziesięć bramek i już dwukrotnie został również wybrany zawodnikiem miesiąca w arabskiej drużynie, w arabskiej lidze. Poprzedni sezon również zakończył się dla niego sukcesem, bowiem w szesnastu spotkaniach zdobył aż czternaście bramek i zanotował dwie asysty. Ten wynik już w tym sezonie podwoił, a nawet y, ma o dwa i pół raza więcej asyst, bo ma aż pięć.